Organizujemy po raz pierwszy w historii naszej instytucji Dni Otwarte. W tej chwili ruszyliśmy w całym województwie o godzinie jedenastej dwadzieścia biur zostało otwartych. W każdym biurze powiatowym są eksperci prawie od wszystkich albo od wszystkich zagadnień, a przede wszystkim przyjmujemy wnioski, wychodzimy naprzeciw rolnikom dacie, która rolników dotyczy, czyli krótko mówiąc ten termin trzydziestego września związany ze składaniem wniosków w ramach tak zwanej suszy, nie tak zwanej suszy. Dzisiaj spotykamy się z rolnikami po to, żeby umożliwić im łatwiejszy dostęp do naszych biur, bo każdego dnia będą już teraz niesamowite kolejki, więc trzydziestego, więc dzisiaj tych kilka godzin myślę, że ułatwi złożenie wniosków, a tym bardziej, że będzie troszeczkę luźniej, więc wierzę w to, iż będzie można trochę porozmawiać z rolnikiem, czyli mieć czas na ich odpowiedź, na odpowiedź, na pytania rolników z naszej strony oczekujących na odpowiedź. Na dzień dzisiejszy mamy około trzech tysięcy wnioskodawców, rolników, którzy się do nas zgłosili.